Dzień dobry!
Dzień dobry, dzisiejszy vlog, a właściwie dzisiejszy, no nie wiem ile dni będę nagrywać. W każdym razie ten odcinek vloga rozpoczynam Martyną, która sobie maluje wzorniki, tak, i moim ulubionym słowem w każdym razie.
W każdym razie
Przemysław rozpakowuje paczki i nie wiem co tutaj robi.
gimbala tworzę, będę nagrywał. Będę wszystko.
Co będziesz, co pan będzie nagrywał? Wszystko, wszystko, all right. A ja idę teraz, yy, gdzie idę? Idę zmienić księgowość, żeby wszystko się kręciło beze mnie, tak? Moja księgowość jest trochę gdzieś tam dalej, trzeba jechać autem. Paweł jeszcze auta nie ma, a chciałabym mu ułatwić jak najlepiej dostarczanie moich dokumentów do księgowości, dlatego kawałek tam dalej jest jakaś księgowość. Idę się zapytać, czy mają miejsce, a właściwie pytałam się już, czy mają miejsce, mają, a idę zobaczyć, czy mi to pasuje, czy mi to w duszy będzie grało, czy no, nie wiem, czy będzie ok, więc idę. Piękny dzień. Akurat, akurat, żeby się wybrać na spacerek. Zobaczysz, ile będę szła <laughs> drogą. Nie wiem, czy mnie słychać, bo jadą, jeżdżą auta. W każdym razie, o, moje ulubione słowo. Zaraz sobie humor sama sobie poprawiłam. I ja właśnie w tym momencie skręcam. I za parę budynków jest yy, te biuro księgowe. Okej, kochani, już po wszystkim. Tak być może będzie wyglądało moje biuro rachunkowe. O Boże, jak zwykle to Edyta za wszystko się bierze w ostatnim momencie. Tak, zapomniałam, że jest coś takiego jak wypowiedzenie umowy. W moim biurze rachunkowym poprzednim, no muszę dać znać. Pewnie to, to wypowiedzenie, okres wypowiedzenia może trwać parę miesięcy, więc to nie jest takie hop siup. Dawaj dokumenty! Biorę i idę dalej. Patrzę, czy nie ma jakichś ludzi, bo czasami się patrzą na mnie, jak, jakbym była jakaś nawiedzona. Więc no będę musiała załatwić resztę papierologii. Teraz musisz jechać. Resztę papierologii w moim obecnym biurze i dopiero będę hop siup szła do nowego biura. I tutaj, no dobra, będę szła dalej, bo zobaczysz, ile trwa <laughs> przejście ze studia do księgowości tutaj obok. I z okna tej pani było widać nasze studio, więc no. I tutaj teraz skręcam do studia. A właściwie na, na plac, gdzie w poprzednim odcinku, przed przedostatnim odcinku hasałam z kulką sobie beztrosko. Nie wiem, czy to widać. O! Tam studio. O! A kto to tutaj na mnie czeka? Aj, puśćcie mnie! Puśćcie mnie!
Kuleczko! Kuleczko! Dzień dobry! Wilma, I'm home! Dzień dobry! Tak się cieszysz? Jejku, no nie było mnie aż dziesięć minut. Jejku, jejku, jejku. Jest sobota. <laughs> Ty już się ustawiasz. Jest sobota.
Tak, bo patrzę, co tam robisz sobie.
Jestem w trakcie nagrywania, znaczy jesteśmy w trakcie kursu live. Lekcja leci w tle. Może zobaczę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Uh! O matko! O tu, tu. Tu leci lekcja. I normalnie w tym czasie analizuję pracę, tylko teraz już zdążyłam to zrobić w czasie, który był do tego przeznaczony, dlatego sobie teraz tutaj mogę nagrać vlogaska, jak to wygląda z tej strony. Je, mamy kilkunastu dzisiaj kursantów, którzy dzielnie biorą udział w lekcjach, rysują, szkicują, pracują.
Ponad trzydzieści osób wykupiło, cztery osoby bierze udział czynny.
Nie słychać chyba.
Ponad trzydzieści osób wykupiło, cztery osoby bierze udział czynny. Czujesz?
Cztery. No, może będą jutro.
A ja sobie robię swoją stronę.
To, to jest, no, to jest norma. To jest norma. Przemek sobie pracuje tutaj. Kulka wiernie przy jego...
Edyta, nie posprzątałem. Kasuj to.
No trudno, niech ludzie wiedzą, że jesteśmy bałaganiarze.
Nie pokazuj. Nie wolno pokazywać tego.
I tu to okno jest normalnie zasłonięte całe. Tylko kulka tam właśnie sobie wskakuje. Tu zrobiliśmy specjalny taki podest jej, żeby ona tam skoczyła sobie i sobie siedziała, że tak powiem, na tym oknie. O, jaki słodziaczek, czyż to nie jest słodziaczek? Oboje są słodziaczki, no nie. Za dwa dni wyjazd. Będę się do końca pakować to, co zostało. Pochłaniacz chodzi. Pochłaniacz chodzi, chodzi, ponieważ ściągam sobie paznokcie po to, żeby bez stresu jakoś przetrwać podróż, w której no przez te kilka dni nie będzie za bardzo szansy ewentualnie czegoś naprawić, jakiś paznokieć mi się złamie albo coś się stanie, więc wolę już je ściągnąć, ruszam biurkiem i się rusza kamera. Wolę sobie ściągnąć całkowicie frezarką paznokcie żelowe, niż potem się stresować i pomaluję sobie zwykłym lakierem tradycyjnym, czego nie robiłam chyba od wieków. Nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam swoje własne naturalne paznokcie, chyba w dwa tysiące siódmym albo szóstym. Więc przez tydzień będę chodziła w swoich własnych paznokciach. Właśnie do mnie dotarło, że pierwszy raz chyba od prawie dekady. Zobaczymy, czy wytrzymam. No i tak innego nie mam wyboru.
Tak, to był, był pierwszy powód, dlaczego sobie ściągam paznokcie teraz właśnie. Drugim powodem jest to, że muszę wszy-, już nie, już nie ruszam kamerą, że muszę wszystkie paznokciowe rzeczy po prostu schować, spakować, zapakować do auta. No i to będą chyba, przypuszczam, ostatnie wykonane przeze mnie w Polsce paznokcie. No, aż wyjadę. Nie wiem, czy w ogóle całkowicie, bo nie wiem, czy do Polski wrócę, kto wie. W każdym razie wyprowadzka to jest mega zmiana. Każdemu życzę, żeby sobie coś takiego w życiu zafundował. I śledźcie mój kanał dalej, bo będę cały czas nagrywała Wam progres tej podróży. Mam nadzieję, że będzie się dużo działo, albo może w sumie nie za dużo, żeby, wiecie, tam nie było jakichś dodatkowych stresów. No będzie jazda autem trzydzieści godzin, będzie płynięcie promem czterdzieści godzin, zwiedzanie Gran Canarii pewnie, tak, bo tam właśnie dobijemy do Gran Canarii. No, nie mogę się doczekać. Ja pierdzielę, normalnie w życiu nie sądziłam, że malowanie zwykłym lakierem jest takie ultra trudne. Powyjeżdżane to mam, kurde, nierówne. Ja cię kręcę. Po prostu mam wrażenie, że bardziej smarowałam sobie skórę niż paznokieć. Damn. Z daleka wygląda to całkiem przyzwoicie, nieprawdaż? Dobrze, że tego nie widać z bliska, jak to wygląda. Ale jeszcze tak myślę, żeby połysk może położyć, bo jakieś matowe to jest. Jednak lakiery zwykłe się tak nie świecą. No bo ten się tak nie świeci. Ja się w ogóle nie znam, ej. Chyba położę połysk. Z daleka zacnę. Jest, udało się! Znalazłem jakiś połysk. Znaczy top coat, zwykły lakier. Skurzony, bo nieużywany. Ale biorę ze sobą na podróż, no bo przecież chyba, nie wiem, czy mi tak taki zwykły lakier wytrzyma. Będę musiała pewnie poprawiać tutaj co nieco. Mam tak, y, top coat, mam lakier, oczywiście holo i mam dro, drop dry, czyli jakiś wysuszacz to? Co to? To nie pachnie niczym. Co to jest? Dajcie jakiś wacik. Co to jest? Co to jest drop dry? Drop dry? Drop dry. Bez zapachu. Takie tłuste. To w ogóle nie pachnie. Tłuste. Dobra, dam na połysk. Bo przed połyskiem się, no wiadomo, jeszcze będzie połysk na tym, więc na razie nie ma sensu. Mam nadzieję, że to ten połysk jakoś wyrówna powierzchnię tych paznokci moich, bo są takie sobie. Normalnie profesjonalny filmik, jak malować sobie paznokcie zwykłym lakierem. Ja będę potrzebowała feedbacku od osób, które sobie na co dzień maluje, malują takim lakierem. Please help! Jakieś rady? Teraz czas na ostateczny test, czyli paznokciem albo czymś ostrym.
Wow, ty wyschło, co to jest? Ty nie wierzę w to. Dry? Ty, to brzmi jak reklama, ale to jest zarąbiste. Ja zawsze miałam traumę, że po prostu nie mogę od razu robić różnych czynności wykonywać. Ale to fakty-, faktycznie wyschło. Sofin. Gelak U V Top Coat. Kurde, reklama jak nic. Ale no nie, no fajne to jest spokój. Tu też Sofin Drop, Drop Dry. No i Holo. A to Holo to wiecie, to prawie każda firma ma. W każdym razie ja cię kręcę, będzie kanał beauty, jak nic. <laughs> Come on, lady, come on. Come on, ladies, come on. One pound fish, one pound fish. Come on, ladies, come on. One pound fish, one pound fish. A ty też lubisz sobie pośpiewać, kiedy robisz paznokcie? Albo właściwie je ściągasz?